No i tutaj od Xiana, czy jakiej tam Xian, od Xina, Boże, e, otrzymała od nas pomoc, jest zadowolona, radosna, chęcią przyłączy się do naszej kolonii miłości, szczęścia i radości. Otrzymuje leki od nas, więc zna nasze miłosierdzie, wie, że jesteśmy wspaniałymi ludźmi, że tworzymy tutaj świat, którego jeszcze wcześniej nie było, czyli świat szczerości, uczciwości i dobroci. Tak. Zabudować piec, ok, zabudujemy piec. To może nie być głupim pomysłem, ale zanim to zrobimy, musimy sprzedać ten nadajnik, bo on i tak do niczego nam nie jest potrzebny. Więc budujemy sobie ścianę. Ja już tak na przyszłość myśląc, buduję ścianę troszeczkę szerszą. Takiego. I tutaj jest oczywiście ściana, my to zamkniemy wszystko w taki zgrabny prostokąt, żeby, no żeby powstał tam dach. Zobaczymy jeszcze w tych obszarach. Tu niech se w sumie będzie. Gdzieś tutaj usuniemy obszar bez dachu. Właściwie to ustalimy, że dach będzie tutaj. Melchorm, właśnie, właśnie, właśnie. Nie, nie, nie badam żadnej technologii, jak zresztą widać. Nie wiem, co powinienem, może te pneumatyczne kilofy, już się nad tym zastanawiam od wielu dni i miesięcy. No bo większość już żeśmy wykopali, co chcieliśmy i nie wiem teraz właściwie, co powinienem badać. Więc jak tylko to zobaczycie, czy to, to dajcie znać, co, co wy byście proponowali, bo jest opóźnienie oczywiście na Twitchu, więc to jakieś, nie wiem, dwie albo trzy minuty. Dobra, ja ruszę z czasem i będę obserwował nasze małe ludziki, mrówki w moim małym świecie. Dobra, i tą ścianę miałem to budować, więc ją oczywiście zrobię. W ogóle zróbmy taki kwadrat. Obróbka maszynowa pozwala budować stu, stoły maszynowe wykorzystywane do rozbiórki cyborgów i odzyskiwania metalu. To jest taka odpowiedź na pytanie Bitterfly'a. No i to w sumie wezmę jako badanie w tej chwili, bo, bo czemu by nie?
No dobra, patrzymy, co tutaj jeszcze powinniśmy zrobić. Nie mamy w ogóle plonów, nikt nie zbiera plonów. Nie wiem, co się dzieje. Yy, czy my mamy jakichś transporterów? Jakub jest tutaj transporterem najważniejszym. Yy, Kurszaz damy mu jako mm, drugą najważniejszą rzecz. To właśnie transportowanie i Howarderowi jako trzeci priorytet. Mam nadzieję, że będą robić, nosić, nie będą mnie denerwować. Teraz wróć, wróć, to rozbierz, tego nie chcę. No i usuniemy tutaj po prostu tą przednią ścianę, tak jak mówiliście. I zaraz zbudujemy ten stół do obróbki metalu, tak jak Bitterfly pisał, może, może jest faktycznie przydatny, zobaczymy. Jak tam żarło. No i rozbłysk słoneczny, nie ma prądu, lipa, bieda i te, tym podobne. Myślę, że powinniśmy zająć się rozbudową tego magazynku, bo mamy wielką kolonię, a tak naprawdę mało baterii. Dlatego zrobię to od razu. To w poleceniach, tak. Kopanie jest w poleceniach. Właściwie dotąd możemy to wszystko wykopać. No widzicie, jak szybko wykopali, pięknie. To też wykopcie, nie ma. Nie udało się nikogo zrekrutować, jakoś mnie to na razie nie martwi. Zbudujemy tutaj tą ścianę z kablami. I zrobiło się strasznie ciemno. Pada deszcz, jest noc, brak prądu, bieda. No i robimy kolejne baterie. Myślę, że na tą chwilę to jest chyba najlepsze, co możemy zrobić. Aha, bo mi tutaj jeszcze nie wykopali. No to prosiłbym o wykopanie tego. Ty się zajmujesz kopaniem? Nie. Ty może się zajmujesz kopaniem? Nie. Żaden z nich się nie zajmuje kopaniem, więc musimy poczekać. Znowu cała armia, znowu, no bez przesady. I to na live'ie. Już moglibyście się zlitować, nie tak szybko, ja się tu jeszcze nie przygotowałem. Dobra, ale jak mus to mus, bierzemy Pentora. Pentor są rzeczy ważniejsze niż, niż budowanie. Moździerze.
Kuba, nie wiem, nie, Kuby jeszcze nie daliśmy, bo kamienie jakieś nosi. Może ty, chodź też tutaj. I do Dwizo, chodź tutaj. Nie wiem właściwie, um, co robi ten M P Mortar. Tak, tak, oczywiście, że ten live będzie na YouTubie, tylko będzie ucięty o jakieś pierwsze dziesięć minut, bo, bo zapomniałem włączyć nagrywania, no przyznam się. Pierwszy live, wiecie, zestresowałem się. E, wszędzie celują automatycznie, co mnie cieszy, nie będę musiał się martwić o to, że ten... I obserwujemy, czy trafiają. Oczywiście, jak to wspaniali ludzie w naszej... O, piękny strzał. Tylko szkoda, że jeden na tak wiele. Zabić taką... Tak, no nie, taką gromadę nie trafiać. To jest coś strasznego. Dobrze by było, gdyby się wycofali jeszcze zanim. To tu się... Pentor, oczywiście Pentor jest człowiekiem problematycznym i wiemy o tym wszyscy. Zastąpimy go oczywiście, nie jest niezastąpiony. O, ci już spieprzają. Łupieżcy rozpoczynają atak. Pentor, co ty robisz? Co ty robisz? Idzie spać. Niech idzie sobie pospać na chwilkę. Tutaj e, mieliśmy odbudować wieżyczki. Oczywiście tego nie zrobiłem, bo zapomniałem. E, i, i no będzie kłopot. Dobra, czekajcie, bo tutaj widzę, że na czacie coś się dzieje. Czy ktoś sprząta? Ktoś tam chyba sprząta. Ja nie wiem. No jakieś tam sprzątanie niby jest ustawione. To ten niech też sprząta, jak nie będzie miał co robić. Na poziomie z górnictwem będzie ok. Um, czy mam This of War... Czy nagrywam This, This War of Mine na żywo? Tak, na, na żywo. Właściwie nagrywam na przykład dzisiaj rano i wieczorem wrzucam, jak mam czas na to. Jeżeli nie mam czasu, to, to po prostu wrzucam kolejnego dnia. I jeżeli pytasz się o to, jak wypada gra później, no to sorry, sam nie wiem, sam jestem ciekawy, więc myślę, że godzinkę poświęcimy, właściwie to już jakieś pół godzinki na, no czterdzieści pięć minut na RimWorld, a potem przeniesiemy się na This War, This War of Mine. E, tak, mam miniguna, mam miniguna, Pentor go ma, ale Pentor jest burakiem i się obraził i powiedział, że nie będzie brał udziału w tych zabawach, że, że nie. Ale idziemy, idziemy, mam nadzieję, że chłopak jest zdolny, znaczy jestem pewny tego, że jest zdolny i że da sobie radę z tymi lewakami. Wy, drodzy kochani, odejdźcie stąd, idźcie spać czy coś. Jakub, ty jesteś snajperem, więc ty jesteś mi potrzebny gdzieś na tej pozycji, żeby lewaków z daleka ostrzeliwać. I teraz pytanie, czy my możemy jakoś, jakąś flankę, flankę Pentor Mm. Mam nadzieję, że wieżyczki przetrwają mi do czasu, kiedy Pentor o tutaj się dostanie. Jakub idzie tutaj, idź tutaj Jakubie, będziesz strzelał w lewaków. Matko Boska, już jedna wieżyczka nam poszła. Strzelaj w tego śmiecia. No i dobra. Tak, Pentor ma minigana, nie damy mu zbyt długo spać. On jest tutaj, widzicie, asasynem, idzie od tyłu, on, on jest tak po prostu zdolny, że on od tyłu weźmie tutaj wszystkich, rozwali, aż uciekną. To akurat nie wątpię. Wybucha nam druga wieżyczka, co jest troszeczkę problematyczne, bo nie mamy y, obrony, tak jakby Pentor tutaj zaraz w ciry dostanie od tego. Chyba że będzie lepszy od niego, oczywiście, że jest. Pentor zmasakruje go minigunem, tak jak myślałem, Pentor, nasz obrońca. Strzelaj w tego śmiecia, strzelaj. Jak tam Jakub? Jakub jakoś się trzyma. Wieżyczka o dziwo też, ja myślałem, że ona padła. Mikro, mikro, Pentor ucieka. Chuj, Pentor zginął. Przepraszam oczywiście za te bluzgi, ale Pentor zginął, rozumiecie? Co, kurde, no ty jesteś durny człowieku, idź stąd, idź stąd, uciekaj. Uciekaj, zanim cię zabiją te lewaki. No i widzisz, taki, taki właśnie mądry jesteś, wszyscy tacy mądrzy jesteście. Pentor nam zginął, nie wiem jakim cudem. No ale co, za czterdzieści z M dwadzieścia cztery dostał, no bez przesady. Dobra, Kuba ich wystrzela. Czy jest tutaj ktoś jeszcze, kto ma jakąś fajną broń w ręku? Co ty masz? Pistolet, ty masz strzelbę, więc w razie czego ciebie wykorzystamy. Szymix. Butterfly, jaki ty masz w ogóle skill w strzelaniu? No, nie jesteś nie najgorszy, bym powiedział, więc idziesz dalej jechać lewaków. Tutaj jest pojedynek, pojedynek zacięty. Strzelaj w tego, bo on ma M dwadzieścia cztery. Co to za broń? Mam nadzieję, że jakaś dobra, bo będziemy nią masakrować wszystkich. Szymix, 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 kolego. Zwolnij, bo się zmęczysz. Właściwie to wszyscy. Trzeba im dać już tą postawę bojową. Wyspali się, nie ma łażenia. Jak ktoś będzie na zewnątrz, to zginie. Automatycznie zginie, a tego byśmy nie chcieli. Butterfly, mam nadzieję, że nie zginiesz, bo jesteś jednym z lepszych moich widzów, takich, których zapamiętałem. Oczywiście wszystkich bardzo szanuję, ale niestety musisz wyjść i pokazać im, kto tu rządzi. Strzelaj. Mikro, uciekaj, uciekaj, uciekaj. O matko, dostałeś headshota. No to nie był dobry pomysł. To nie był dobry pomysł.
Kurczę, mam nadzieję, że stąd jakoś może lepiej nam pójdzie. E, tutaj zobaczmy, jak tam zdrowie. E, no jest słabo, słabo jest. Myślę, że kolejnego ataku już nie przetrwamy, ale musimy obronić kolonię. To jest... E, no i tak jak mówiłem, nie przetrwaliśmy. Uratujemy go. Uratujemy go i spierdzielamy. No co ty stoisz w miejscu? Zaciąłeś się, kolego. Dobra, więc mamy mały problem. Mamy mały problem. Dodwizo, ty to jesteś świetnym człowiekiem, więc weź M dwadzieścia cztery i idź wspomóż trochę kolegę, kolegę Jakuba. Może uda nam się i przetrwać, przetrwać. Tak, liczymy na to, że przetrwamy. Dobra, i, i myślę, że to jest koniec ze strzelaniem się z wieżyczką. Teraz już powinna wkroczyć broń ciężka, której, którą posiadamy, ale osoba ją, nią władająca, no niestety nie posiada umiejętności. Żadnych. Tak, jakby ktoś się pytał, żadnych. E, dobra, teraz pytanie, czy jest jakaś możliwość wyrzucenia broni? Dobra, ja robię pauzę, a wy mi odpiszcie szybko, czy jest możliwość wyrzucenia broni, żeby nie, nie iść, nie odkładać, bo to stracimy cen, cenny czas, bardzo cenny czas. Yy, wolałbym jednak, gdybyśmy po prostu tutaj wyrzucili tą broń i, i żeby Szymix mógł ją podnieść. Bo Szymix w strzelaniu no, też nie jest, nie jest mistrzem, nie jest najlepszy, ale strzela lepiej na pewno niż Zokas, który strzelania ma zero. Czekam cały czas na wasz komentarz. Oczywiście wiem, że jest opóźnienie na Twitchu, dlatego to, to jest taka mała pauza, żebym mógł ochłonąć. Wiecie, jak emocje straszne. Ludzie, z którymi spędzam, spędzałem tyle czasu, ludzie, którzy, którzy pojawiali się na YouTubie prawie od miesiąca u mnie na kanale, giną, no to boli, to boli naprawdę, dlatego, tak jak powiedziałem, czekam na odpowiedź. Jeżeli ktoś jest w stanie mi pomóc, niech odpowie. Dobra, nie ma żadnej odpowiedzi, więc musimy po prostu zostawić strzelbę w regale. Szymiksa już... O, czekajcie, zostawił.
O, mikro, mikro, uciekaj. Uciekamy, mikro, małe, mikro. No co ty nie trafiłeś z takiej odległości? Tempa jakaś jesteś, czy co z tobą jest nie tak? Powiedz mi. O, teraz dostał, pięknie. Jakub, no przykro mi, będziesz musiał się załamać, będziemy musieli cię aresztować. No taka kolej rzeczy. Czy my mamy kogoś, kto dobrze walczy wręcz? Czy ty walczysz dobrze wręcz? Nie, ty nie walczysz, a ty? Walka wręcz jedenaście. Dobra, spróbujemy. Dobra, ucieka w panice. Nie wiem, co się stało, że ucieka. Aha, pewnie zastrzeliliśmy tutaj tego kolesia. Ale my im po- uciec nie pozwolimy, bo mamy tutaj y, świetnego wojownika wręcz. Oj, mówicie, że zawiesza się coś, co mnie troszeczkę nie cieszy. Nie cieszy mnie w ogóle właściwie. O, czekaj, walcz z nim. Dobra, mamy kolejnego więźnia, świetnie. E, aresztuj go. Weź do niewoli. Tutaj ktoś przetrwał. Czy ktoś tutaj przetrwał? Nie, nikt nie przetrwał. Niestety. E, niestety, bo Pentor zginął. Słuchajcie, jeżeli są lagi, to e, będę musiał zatrzymać na chwilę streama, zmniejszę może troszeczkę bitrate. E, i może to pomoże, bo wiecie, może przesadziłem z bitrate'em i, i będzie troszeczkę mniejsza jakość, ale powinno to jakoś wyglądać, więc e, wracam za chwilę. Dobra, moi kochani, już jestem, już powinno być trochę lepiej. Zmniejszyłem bitrate, jakość będzie ciutkę gorsza, no bo e, wiadomo, coś kosztem czegoś. E, mam nadzieję, że wszystkim będzie teraz świetnie działać i jeżeli chodzi o, o problemy z przerywaniem, to muszę wam się wyżalić, że ja też tak mam, ale to jest wina Twitcha, więc e, na pewno następne streamy będę starał się wrzucać gdzieś na przykład na przykład na Hitboxa, bo jest taka możliwość. Dobra, słuchajcie, przydałoby się Jakuba wziąć, bo on jest tutaj kolejnym, który dobrze strzela, chyba ostatnim.
Bo Jakub skill w strzelaniu ma dziesięć. Ten ma też dobry, więc trzeba będzie go szkolić. Ta jest słaba w strzelaniu. Ta jest słaba. Ten koleś też jest dobry. Nie mamy apteczek, to jest też taki nasz mały problem na tą chwilę. Dajcie oczywiście znać, czy już jest lepiej. Mam nadzieję, że będzie. Coś się stało. Na drodze promieni słonecznych, więc jest zaćmienie. Ale to nie jest żaden problem, nie dla nas. E, tutaj te struktury połączymy ze sobą, te baterie przewodem. Dobra, i trzeba jakoś troszeczkę odbudować naszą bazę, bo to jest problem. Ludzi pochowamy, ale zanim to musimy poprosić go, żeby zdjął ciuchy z Pentora.